Cześć wszystkim, tu Majka Antkowiak i zapraszam Was dzisiaj do mojego czwartego odcinka. Ogólnie poczekajcie chwilkę. Dobra, już. I dzisiaj Wam pokażę moje kosmetyki. Yy, mam tutaj takie dwa pudełka. Yy, takie czerwone pudełko. Tutaj za bardzo go nie widać. Czerwone pudełko. I mam jeszcze takie niebieskie pudełko. Yy, z takimi yy, żółtymi wstęgami, a tutaj jest taka wersja złota. I w nich mam kolczyki, ale to później. Tutaj, no, tutaj mam taką sowę i taką pomadkę zwykłą, ale ta sowa, to jej się odkręca tutaj łepetynkę i mam tutaj taki błyszczyk. Nie wiem, czy widać. Tam było, ale spróbuję to pokazać na mojej ręce. Znaczy, tu jest taki pomarańczowy, a tak to tego za bardzo nie widać. Nie, tego nie widać. Teraz to muszę chusteczką zmazać. Nie lubię być brudny. Ale na początek mokro. Wiedziałam, że będą mi potrzebne chusteczki. It's colorful, colorful. Dobrze, czyli te dwie pomadki już dosyć. I teraz przejdziemy właśnie do kolczyków. Yy, dzisiaj nie pokazuję twarzy wyjątkowo. Yy, tutaj mam takie kolczyki w serduszko. I mam ich dwa, jak wiadomo. Yy, tutaj są takie kolczyki w laseczki. Tylko one mnie obcierają. Yy, tutaj mam takie kolczyki w pandy. Nie w pandy, tylko w... no. I tutaj jeszcze takie inne.
Przepraszam y, za tą przerwę, ale no. Tak, y, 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 no. <laughs> Dobrze, no to teraz muszę się bardziej sprężać. No to tam były jeszcze inne kolczyki. Y, tutaj mam takie kolczyki w kwiatki i w papugi. Y, y, tutaj mam y, czerwoną opaskę. Ym, y, tutaj mam kolczyka w serce, nie kolczyka, tylko pierścionek w, ser, w, se, w serce, ale ja mojej koleżance, to nie jest od nikogo, tylko od mojej jakby koleżanki, której muszę oddać, bo tutaj jej ułamałam, bo ona mi pokazywała i ja jej tutaj niechcący ułamałam i musiałam to skleić i muszę jej oddać. Ym, tutaj jest taka na nogę taki delfin. To jest bransoletka na nogę. Przepraszam. Dobra, nic się nie stało tutaj. Okej. Okay. Troszkę. Y, teraz y, tutaj mam taką jedną gumkę fioletową, grubą. Y, I tutaj mam takie kilka takich y, gumek chudych.
Ym, takich normalnych, chudych gumek. Yy, yy, jedną taką recepturkę jakby. Yy, I tutaj mam teraz taką dużą gumkę w żabki. Ym, bransoletkę, yy, taką na, rę na rękę od mojej cioci, która mieszka w Anglii. Od mojej cioci chrzestnej. Yy, I teraz tutaj mam taki krzyż z gołębiem. Yy, tutaj mam teraz coś takiego samego, tylko że taką rybkę z krzyżem. Yy, oczywiście byłam u komunii, to muszę mieć yy, medalik. I teraz najlepsza, yy, nie, jeszcze nie najlepsza, yy, bo postanowiłam zrobić właśnie z tych gumek chudych, których mam ich o wiele, wiele więcej, postanowiłam zrobić naszyjnik, czy też bransoletkę. Yy, tym razem pokazałam twarz, ale to tak ten, no i takie coś tu jest. Najlepsza rzecz ever teraz, która nie kosztowała aż tak dużo, ale jest fajna. Lis. Ten lis jest y, piękny. Ma tu taki, taki kryształ jakby. Chociaż nie był drogi, więc nie jest wcale tak dużo wart, ale jest prześliczny. Dobrze. No to to wszystko w tym odcinku. Na razie!